Hej, jestem Misia, jestem tegoroczną maturzystką i pokażę Wam naszą klasę. Jesteśmy na profilu przyrodniczym i tutaj odbywa się najwięcej naszych lekcji. Wybrałam ten kierunek, ponieważ interesuję się ekologią. W trosce o środowisko stworzyłam swój własny projekt i szyję torebki wielokrotnego użytku na warzywa i owoce. Można je nabyć na moim Instagramie i w ten sposób wesprzeć środowisko.
Wybrałam kierunek biologiczny, ponieważ po liceum chciałabym iść na studia kosmetologiczne. Moim marzeniem jest praca w klinice medycyny estetycznej.
Wybrałam profil przyrodniczy w ekonomię, ponieważ marzę o rozpoczęciu studiów psychologicznych. No i żeby się dostać na te studia, potrzebuję maturę rozszerzoną z biologii, którą w tym roku będę pisać. Profil przyrodniczy jest bardzo powiązany z tym, co chcę w życiu robić, ponieważ podczas studiowania psychologii, bycia psychologiem jest potrzebna wiedza o człowieku, którą zdobywam w tej klasie, o funkcjonowaniu mózgu, działaniu stresu.
Dzień dobry, nazywam się Joanna Skiera, jestem nauczycielem biologii i ekologii w Zespole Szkół Ekonomicznych, tak naprawdę w drugim liceum ogólnokształcącym. Od wielu lat, odkąd tutaj przyszłam do pracy, jest tu właśnie liceum o profilu przyrodniczym. Mamy rozszerzoną biologię, uczymy się też rozszerz- w rozszerzeniu geografii, a przedmiotem dodatkowym jest ekologia. Staramy się co roku wymyślać jakiś projekt. Edukacja ekologii trwa przez dwa lata i klasy, które kończą ekologię, kończą ją z jakimś właśnie projektem. Są projekty czasami indywidualne, jak właśnie projekt tegorocznej maturzystki, która sama wymyśliła, jak zlikwidować wszechobecny plastik, bo go mamy bardzo dużo właśnie w woreczkach plastikowych. Ona sama szyje takie woreczki, które mogą służyć do transportu warzyw i owoców.
Ekologia jest przedmiotem dodatkowym i nastawieni jesteśmy na działanie. Bardzo nas interesuje dbałość o naszą okolicę, o przyrodę, o to, abyśmy świadomie korzystali z zasobów przyrody. Oczywiście ekologia jest to nauka o zależnościach między organizmami a środowiskiem, ale ponieważ to słowo służy planecie, dlatego używamy też takiego słowa. Co robimy? Uczniowie bardzo są zaangażowani w swój projekt Las w butelce. Tutaj zakładają swój ekosystem i tam dbają o swoje rośliny. I nawet teraz, w czasie pandemii, gdy mamy słoiki w klasie, zostały one na parapecie, rośliny mogą przeprowadzać fotosyntezę, widzimy, że przyroda doskonale radzi sobie bez człowieka.